Hej, witam Was w otwieraniu kalendarza. Um, I dzisiaj otwieramy piętnaście oraz jedenaście. Lilucha przebiegła mi po tym kalendarzu kilka razy, więc jest w niektórych miejscach pootwierany. Ale ja i tak nie wiem, co jest w środku. No, na przykład ta szesnastka. Strasznie jej się obrywało od Lilusi. Ale no trudno. E, nice. Mamy Kinder czekoladkę w piętnastce. Fokus. I w jedenastce jest tutaj... O, szokobonsy. Fajnie. No już nic nie zaskoczy nas w tym kalendarzu raczej. Będą tylko powtórki <laughs> rzeczy, które już znamy, no ale cóż. I teraz kalendarz herbaciany. Tutaj jak zwykle wyciągamy dwie. O, karmel. No to ciekawe. Fokus. Hmm. Podoba mi się. I jeszcze, okej, okej, zamykamy. Earl Grey. Zwykły Earl Grey. No, przynajmniej jeden smak taki trochę bardziej wyjątkowy. Hej, cześć, witajcie w drugim z rzędu podcaście, gdyż no jest kilka godzin później i ja nadal jestem chora. Doszedł mi jeszcze ból głowy, więc no nie jest zbyt kolorowo, ale, ale, ale no cóż, zawsze mogło być gorzej, no nie? <laughs> Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch książkach i hmm, w sumie jednej duologii, jednej pojedynczej książce oraz pewnej bardzo długiej serii. Um, dzisiaj będzie dość mrocznie. Dzisiaj będzie dość mrocznie i bardzo mm, kryminalnie. <laughs> Zaczniemy sobie od Dziewczyny w czerwieni, którą przeczytałam na początku roku akademickiego. No, całkiem pasuje. Jedno i drugie równie straszne. <laughs> Jest to książka autorstwa Christiny Henry, która jest dość znana za sprawą Alicji, swojego bardzo, bardzo mrocznego i okrutnego i bardzo wulgarnego retellingu Alicji w Krainie Czarów. Ta książka była oczywiście opisywana w internecie jako retelling Czerwonego Kapturka. To jest chyba dość oczywiste. No niestety, jeżeli o to chodzi, to kompletnie się zawiodłam, bo z Czerwonym Kapturkiem nie ma tutaj nic wspólnego. O czym w ogóle jest ta książka? Mamy tutaj, w przeciwieństwie do Alicji, która była światem takim dość odmiennym od naszego i nie było tam technologii i tak dalej, to był raczej świat taki z przeszłości.
Tutaj mamy świat współczesny, tylko że z wątkiem bardzo dystopijnym i postapokaliptycznym. Mamy świat, który został, w którym ludzkość została zdziesiątkowana przez pewną zarazę zwaną kaszlem. I nasza główna bohaterka musi sobie jakoś w tym świecie radzić. Mamy dwie linie czasowe. Jedna jest z teraźniejszości, kiedy nasza główna bohaterka podróżuje przez las, aby dotrzeć do babci, która mieszka na odludziu, więc u niej jest, powinno przynajmniej być bezpieczniej, gdyż nie ma tam kontaktu za bardzo z innymi, być może zarażonymi ludźmi. Druga linia czasowa to jest przeszłość, kiedy zaraza się pojawiła i nasza główna bohaterka Cordelia, która woli być nazywana Red, próbuje nakłonić swoją rodzinę do um, ucieczki z domu, lecz jej rodzina nie bierze tego za bardzo na poważnie. Red ogólnie zawsze bardzo lubiła czytać książki o apokalipsach, więc zawsze była przygotowana. I kiedy cała ta sytuacja, cała ta zaraza się zaczęła, ona podchodziła do tego bardzo um, ambitnie, podczas kiedy jej rodzina tak bardziej na luzie, ona cały czas chodziła z plecakiem, z prowiantem, e, przygotowana do tego, aby w każdej chwili uciec. No, hmm, ciekawe podejście. A w sensie, że oczywiście dobrze, że brała to na poważnie, ale chodzić z plecakiem nawet do salonu? No, okej, okej, nie oceniajmy. Tak jak wspomniałam, ta książka nie ma nic wspólnego z Czerwonym Kapturkiem. Może poza tym, że główna bohaterka nosi czerwoną bluzę z kapturem. Jeżeli spodziewaliście się, tak jak ja, retellingu, no to go tutaj nie uświadczycie. Książka bardziej przypomina coś w stylu The Walking Dead albo The Last of Us. Um, strasznie się też zaskoczyłam, jeżeli chodzi o zakończenie, ponieważ znowu mamy tutaj sytuację, w którym akcja się dzieje, jest dość rozwlekła um, i główna bohaterka odlicza mniej więcej dni, kiedy ma być w tym domu babci i nagle jest po prostu przeskok i to zakończenie jest nic w sumie nie wyjaśnia i pojawia się tak kompletnie znikąd. Po prostu mamy skipnięcie tak dużego okresu czasu, że ja naprawdę nie wiem, co tu się wydarzyło. To wygląda trochę tak, jakby główna bohater- główna bohaterka, gdyby autorka pisała tę książkę, pisała, pisała, pisała i nagle o kurczę, jutro deadline, a ja nie mam skończonej książki. I nagle dup, zakończenie po prostu na odwal się, w ogóle wyciągnięte z zupełnie innej bajki, z kontekstu, w ogóle <laughs> tragedia. Zakończenie jednak daje taką wisienkę na torcie. Zakończenie bardzo wpływa na to, jak odbieramy książkę jako całokształt, ponieważ to jest ten ostatnia, to jest ta ostatnia emocja, która w nas zostaje. No i tak jak sama książka zawiodła mnie tym, że nie była zupełnie tym, co obiecywała, tak jako taka postapokaliptyczna powieść nie była zła, ale to zakończenie, to zakończenie mnie po prostu zabiło.
Książka utrzymuje ton taki bardzo feministyczny, co było też spoko, że jest twarda laska, ona sobie poradzi. Bardzo przypomina mnie, kiedy ja byłam w czasach właśnie podstawówki gimnazjum, bo miałam wtedy właśnie fazę na te wszystkie gry post-apo, właśnie The Last of Us, The Walking Dead i inne tego typu. I um, potrafię odnaleźć w niej młodszą siebie poniekąd. Nie jest to bohaterka dla mnie irytująca, na szczęście, ponieważ ja mam bardzo często problem z tym, że główni bohaterowie generalnie mnie irytują. I um, Alicja mi się bardzo pod tym względem podobała, że miała bohaterkę, z którą ja faktycznie bardzo sympatyzowałam i w wielu momentach zachowywała się tak, jak ja bym się zachowała. Um, nie była takim kolejnym infantylnym dzieciakiem, który macha mieczem i bije się ze smokami na gołe pięści. Um, tutaj w Dziewczynie w czerwieni um, ta główna bohaterka jest o wiele bardziej waleczna i o wiele, o wiele bardziej taka samodzielna i też potrafi bronić innych, co jest, co jest też bardzo fajne, jak na tę fabułę, tak. Do mnie jednak Alicja o wiele bardziej przemawiała. Przede wszystkim jeżeli chodzi o nawiązanie do tej prawdziwej książki, czyli Alicji w Krainie Czarów, jednak była inna i o wiele bardziej mroczna, ale mimo wszystko w o wiele większej ilości aspektów nawiązywała do tego oryginału. Tutaj tego zupełnie nie było i ja się po prostu czuję oszukana. Ja nie mówię, że książka sama w sobie była zła, ale ona nie była tym, co, co mi obiecywała. Zostało mi dane zupełnie coś innego, co jest no trochę nie okej. Um, też y, ta książka uważam, że mogłaby trafić do trochę młodszego czytelnika niż Alicja, gdyż Alicja była naprawdę skrajnie brutalna. W wielu momentach ja nie byłam w stanie już jej czytać, bo była tak przepaskudnie brutalna. Tutaj mam wrażenie, że autorka celowała do trochę młodszego czytelnika, um, więc tę książkę uważam, że mogłyby czytać już powiedzmy gdzieś tak osoby trzynaście czternaście plus, w zależności oczywiście od zainteresowań danej osoby i osobistej gdzieś tam dojrzałości emocjonalnej. Jednak um, dla mnie nie, nie powinna ona mieć takiego dużego e, progu wiekowego jak, jak na przykład właśnie Alicja. Okej, kolejna książka, o której chciałabym opowiedzieć, to Cień Dogu autorstwa Marty Sobieskiej, z którą miałam okazję chwilę pogadać na targach książki um, dwa lata temu? Jakoś tak. To jest kolejna książka, którą przeczytałam od czasów ostatniego update'u czytelniczego, który był jakieś pół roku temu, <laughs> ale chciałabym opowiedzieć pokrótce o każdej z nich. Um, po prostu może ktoś znajdzie coś, co, co Wam się spodoba i, i, i po prostu będziecie mieli kolejną fajną książkę do kolekcji. <laughs> Um, a więc o czym jest Cień Dogu? Jest to drugi tom duologii. E, Jest to powieść bardzo futurystyczna, akcja się dzieje w przyszłości w Japonii. I mamy tutaj klimat właśnie science fiction, cyberpunk, ale też thriller i mm, kryminał, gdyż nasza główna bohaterka jest detektywem. Nasza główna bohaterka na imię ma Aoi. Musi walczyć z kryminalistami, ale również sztuczną technologią, bardzo dużą ilością gdzieś tam nielegalnych substancji i przestępstw, z którymi my jeszcze nie musimy się mierzyć. Klimat jest bardzo właśnie cyberpunkowy, jest bardzo taki, powiedziałabym, growy. Bardzo mi się też kojarzy z Detroit Become Human, więc jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to serdecznie polecam. Ja miałam bardzo, bardzo, bardzo długą przerwę między czytaniem pierwszego i drugiego tomu, przez co ten drugi tom wydawał mi się taki trochę wyrwany z kontekstu, ale to jest tylko i wyłącznie moja wina. Pamiętam, że pierwszy tom byłam nim absolutnie zachwycona. Książkę się czytało bardzo szybko. Ona jest też, ona jest, <laughs> ona jest też dość mała i dość krótka, więc ktoś, kto czyta szybko, mógłby ją pochłonąć nawet w jeden wieczór. Um, tutaj chyba nie mam zbyt wiele do, do powiedzenia. Kryminał, styl taki trochę growy. <laughs> Bardzo, bardzo mi się ona podobała. Główna bohaterka też bardzo sympatyczna, ale nie miała w sobie aż tak dużo osobowości, co w sumie pasuje do takiej, do takiej japońskiej literatury, że te postaci nie są tak głośne jak te bohaterki, powiedzmy, gdzieś amerykańskie czy europejskie, tak jak wspominałam w, w przypadku poprzedniej książki um, dziewczyny, które walczą na gołe pięści ze smokami i tak dalej. Tutaj bohaterka jest o wiele bardziej, ma o wiele bardziej spokojniejszą i przytłumioną tą osobowość, co nie znaczy, że nie ma jej wcale. Więc komu bym poleciła tę książkę? Komuś, kto właśnie lubi cyberpunka. Nie poleciłabym jej osobom, które są fanami literatury japońskiej i szukają czegoś, co ma ten sam klimat, bo to absolutnie tego nie daje. To jest właśnie interpretacja Japonii oczami kogoś, kto z Japonii nie jest. Nie mamy tutaj właśnie tej melancholii, subtelności, nie mamy przekazywania bardzo dużej ilości emocji w kilku słowach. No, to jest taka Japonia trochę zamerykańszczona. To jest może trochę za mocne słowo, ale wiecie, o co mi chodzi. To nie jest tak bardzo japońska literatura, jaką my znamy, więc y, warto to mieć na uwadze. Mi się osobiście czytają, czytało ją bardzo przyjemnie, poza tym właśnie, że miałam długą przerwę między tymi dwoma tomami, ale mimo wszystko to była bardzo fajna zabawa i, i mogę Wam ją bardzo serdecznie polecić.
I teraz pora na serię o Fjällbace autorstwa Camilli Läckberg. Będę mówić tutaj o serii jako o całości, ale na zdjęciu są te tomy, które przeczytałam od ostatniego update'u. Ale opowiem o całości, bo takie wyrwane z kontekstu trzy tomy, które są gdzieś tam w połowie cyklu, mówienie o nich za bardzo nie ma sensu, bez spoilerów. Um, a no oczywiście nie ma osoby, która oglądałaby wszystkie moje filmiki, <laughs> dlatego domyślam się, że większość i tak nie, nie słyszała tej mojej recenzji, która była do tej pory o poprzednich tomach. Zatem, zatem zaczniemy sobie od początku. Um, więc o czym jest to seria? Jest to oczywiście kryminał. Jest to klasyk skandynawskiego kryminału. Jak myślimy skandynawski kryminał, to jest pierwsza rzecz, która przychodzi nam do głowy. Ja się za nią zabrałam dość późno, dlatego że nigdy wcześniej nie czytałam kryminałów. No w zasadzie serio, nigdy. <laughs> Ale ten rok jakoś mi kryminałami stał i przeczytałam ich całkiem sporo, ale za bardzo sporą um, liczbę tych książek właśnie odpowiada Camilla Läckberg i seria o Fjällbace. Na ten moment mam przeczytane bodajże sześć tomów albo siedem, bo nie wiem, czy zaczęłam słuchać na Legimi kolejnego. Na jakim Legimi? Boże, na Storytelu. Legimi już nie mam. W każdym razie, o czym jest ta seria? Mamy główną bohaterkę, Erikę, która jest pisarką i wprowadza się do, do domu swoich rodziców po ich śmierci. Erika ma siostrę, z którą nie do końca się dogaduje i w miasteczku, do którego się wyprowadza, właśnie Fjällbacka, zaczynają się oczywiście dziać dziwne rzeczy, które ona jako pisarka oczywiście musi się wplątać, bo tak jest zawsze. No, zastanawiam się, yy, na ile pisarze w rzeczywistości się pchają w takie rzeczy, bo no nie sądzę, żeby było tak zbyt często. Ale jak to w kryminale, musi być też jakiś policjant, detektyw i tak dalej. Mamy taki typowy składzik tego typu um, historii, typ, typowy składzik kryminal, kryminologicznych, Boże, kryminalnych książek właśnie. Pisarz, policjant, detektyw. Są wszyscy, można pisać. Każda książka jest zamkniętą całością, co mi się bardzo podoba, ponieważ uważam, że każdy tom powinien stać na swoich nogach. I podoba mi się, że każda nowa sprawa zaczyna się i kończy w tym samym tomie. Jest to mega, mega fajne i bardzo to lubię. Dzięki czemu te książki nie są jakoś super rozwleczone, bo każda to, co przekazać miała, przekazała i nie ma tutaj za bardzo zbędnych stron. Uważam, że w tej serii są tomy lepsze i są tomy gorsze. Um, ciężko jest też opowiedzieć o każdym z osobna, tak żeby spoilerów nie było.
W pierwszym tomie główna bohaterka Erika znajduje ciało swojej przyjaciółki z dzieciństwa, Aleksandry, które jest zanurzone w wannie z lodowatą wodą. Stąd domyślam się, że pomysł na tytuł Księżniczka z lodu. Anyway, wszystko wskazuje na samobójstwo, ale coś w tej scenie nie pasuje. Erika wraz z pomocą Patryka, czyli miejscowego policjanta, zaczyna odkrywać, że życie jej dawnej przyjaciółki wcale nie było tak spokojne, jakby się mogło wydawać, a ich śledztwo od, od, odsłania warstwa po warstwie sekrety, zdrady i traumy, które przez lata ukrywano pod skorupką przyzwoitości. Jest to typowe małe miasteczko, w którym ludzie bardzo zwracają uwagę na to, jak się prezentuje ich rodzina. Jest to dla mnie trochę bolesne, bo wolę jednak tę wielkomiejską anonimowość i um, ciężko mi się trochę patrzyło na to, jak bardzo ludzie próbują dopasować się do, do tych kanonów takiej idealnej rodziny. Um, zauważyłam też, że dość często pojawia się tutaj um, podział na warstwy społeczne. I kiedy czytałam tę książkę, trochę ciężko mi było uwierzyć, że ona jest napisana w tym wieku. Moim osobistym faworytem był trzeci tom serii, czyli Kamieniarz, w którym pojawiała się historia kobiety, która była bardzo rozpieszczoną jedynaczką, jedyną córką samotnego ojca, który rozpieścił dziewczynę do granic możliwości i która hmm, została zmuszona do małżeństwa z pewnym mężczyzną, który miał dobre serce i który faktycznie starał się dla niej jak najlepiej, ale ona w swojej arogancji popełniła bardzo, bardzo wiele e, przeokropnych rzeczy, przy których serce po prostu mi łamało się na części. Ale e, skradło, poza tą historią, skradło moje serce to, że um, akcja ta dzieje się w przeszłości, ponieważ wszystkie te historie um, w każdej pojedynczej książce um, mają dwie linie czasowe, czyli współczesna, gdzie jest Erika, gdzie jest Patryk i reszta naszych bohaterów, i są wątki z przeszłości, które dotyczą um, albo przodków naszych współczesnych bohaterów, albo ich z młodości bardzo wczesnej. Um, tutaj um, akcja się dzieje, o ile dobrze pamiętam, w latach około pięćdziesiątych i ten wątek historyczny naprawdę skradł moje serce, mimo całej swojej brutalności i okrucieństwa. Wszystkie te książki są dość okrutne, dlatego jeżeli ktoś jest wrażliwy, no to hmm, może nie powinien sięgać po kryminały, bo większość z nich jest, nie jest zbyt łatwa do przyswojenia.
Oczywiście zarówno wątek historyczny, jak i współczesny w pewnym momencie się ze sobą łączą, odkrywając, um, odkrywając sekrety, za którymi um, podążali nasi, nasi bohaterowie. Hmm, są tomy lepsze, są tomy gorsze, ale ta seria jako całość jest na tyle klasyczna, że wszyscy już chyba wiedzą, w którym momencie chcą sami skończyć e, czytać. E, w tym momencie seria ma około szesnaście tomów, czyli jest strasznie długa. I hmm, nie jest, nie da się napisać tak długiej serii, w której każda książka jest super wybitna i po prostu wydaje mi się, że wszystkie mają poziom około ponadprzeciętny, z czego każdy może sobie wybrać swój faworyt, który najbardziej do niego trafia pod względem swojej tematyki, tak jak ja wybrałam sobie ten trzeci. Ale hmm, seria jako całość jest okej, tylko to jest taki typowy taśmowiec, taka, taka mm, telenowela tak naprawdę, <laughs> kryminalna telenowela, która może się ciągnąć dosłownie w nieskończoność. Ja w tym momencie czuję, że potrzebuję od tej serii przerwy, bo już mi wystarczy. Dla mnie w tym momencie mogłaby się ona zakończyć po tych sześciu tomach, bo tego trzeciego już i tak nic nie przebiło i nic nie skradło mojego serca do tego stopnia. I z każdą kolejną książką zaczynają się one coraz bardziej zlewać i gubię się w tym, co się działo w tym tomie, co się działo w poprzednim. Ale prawdopodobnie jeszcze kiedyś do tej serii wrócę, bo ona jest taka niezobowiązująca, przynajmniej dla mnie. Um, hmm, komu ją mogę polecić? Na pewno dojrzałym czytelnikom. W życiu bym jej nie dała dziecku. Są zdecydowanie zbyt brutalne te sceny, zdecydowanie zbyt e, dosłowne, dosadne, e, więc dla osób wrażliwych i młodych zdecydowanie to odpada. I to chyba na tyle. Opowiedziałam Wam o wszystkim, co chciałam opowiedzieć na ten moment, więc usłyszymy się jutro. Do zobaczenia. Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze. A hmm, i co? Życzę Wam bardzo miłego wieczoru albo dnia, o ile oglądacie to rano. Do zobaczenia!